Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P0C31 brzmi jak wydajność układu chłodzenia falownika B. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może mieć angielską pisownię Inverter B Cooling System Performance. Opis techniczny i dekodowanie błędu P0C31. Kod błędu P0C31 jest przeznaczony do wyświetlania tylko w samochodach hybrydowych. Wskazuje on, że moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykrył usterkę układu chłodzenia falownika. Dotyczy to falownika oznaczonego literą B. Falownik przetwarza prąd stały wysokiego napięcia z akumulatora wysokiego napięcia na prąd przemienny dla silnika elektrycznego. Prąd przemienny jest również wykorzystywany przez alternator i inne silniki elektryczne. Podczas procesu konwersji falownik, jak każde urządzenie elektryczne, generuje ciepło, które może uniemożliwić jego działanie, jeśli nie ma systemu chłodzenia. Dlatego, podobnie jak silnik elektryczny i generator, falownik jest chłodzony przez specjalny system, który obejmuje pompę elektryczną, wentylator i chłodnicę. Układ chłodzenia jest autonomiczny i niezależny od układu chłodzenia silnika. Hybrydowy moduł sterujący w pełni monitoruje działanie pompy elektrycznej, wentylatora i układu chłodzenia, a także rejestruje usterki. Jeśli hybrydowy moduł sterujący wykryje usterkę pompy elektrycznej, wentylatora lub chłodnicy układu chłodzenia falownika, zapisze kod P0C31. Może wówczas zapalić się lampka kontrolna awarii, MI. W przypadku większości pojazdów minie kilka cykli usterek, zanim zapali się lampka ostrzegawcza. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P0C31 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka ostrzegawcza check engine na panelu sterowania. Kod zostanie zapisany jako usterka. Mogą występować inne powiązane kody błędów. Poważne nagrzewanie się falownika, zmniejszona wydajność pojazdu, awaryjne wyłączenie silnika z powodu przegrzania falownika. Waga kodu usterki P0C31 jest wysoka, ponieważ istnieje ryzyko nadmiernego wzrostu temperatury w przypadku awarii układu chłodzenia falownika. To z kolei może spowodować awaryjne zatrzymanie silnika. Przyczyny błędu.
Kod P0C31 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Układ chłodzenia falownika jest uszkodzony. Pompa chłodzenia wodą, pompa, jest uszkodzona. Korozja, luźne lub uszkodzone przewody elektryczne. Nieprawidłowe połączenie elektryczne złączy. Wentylator chłodzący jest uszkodzony. Czasami przyczyną jest wadliwy moduł hybrydowy. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P0C31? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu usterki P0C31. Podłącz skaner OBD do złącza diagnostycznego samochodu i odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy kod P0C31 pojawi się ponownie. Jeśli kod błędu pojawi się ponownie, należy sprawdzić wzrokowo przewody elektryczne i złącza związane z układem chłodzenia falownika. W razie potrzeby napraw lub wymień zwarte, uszkodzone lub skorodowane elementy. Sprawdź pompę chłodzenia wodą, pompę. Sprawdź wentylator chłodzący. Sprawdź akumulator i upewnij się, że napięcie systemu jest prawidłowe. Jeśli problem nie ustąpi, sprawdź i w razie potrzeby wymień hybrydowy moduł sterujący. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Pierwszym krokiem w rozwiązywaniu problemu P0C31 jest sprawdzenie biuletynów serwisu technicznego TSB pod kątem znanych problemów z danym pojazdem. Zaawansowane kroki diagnostyczne są bardzo specyficzne dla danego pojazdu. Ich dokładne wykonanie może wymagać specjalistycznego sprzętu i wiedzy. Kontrola wzrokowa. Przeprowadzić kontrolę wzrokową układu chłodzenia falownika, sprawdzić poziom płynu chłodzącego. Sprawdź węże. Nie powinny być ściśnięte ani zatkane i nie powinny mieć nacięć, rozdarć ani innych uszkodzeń. Jeśli układ został sprawdzony i jest w dobrym stanie, należy sprawdzić pompę chłodzącą. W większości przypadków to uszkodzona pompa powoduje błąd P0C31. Sprawdź połączenia elektryczne układu chłodzenia falownika. Odłączyć złącza i sprawdzić pod kątem korozji lub wygięcia styków. W razie potrzeby napraw i nałóż smar dielektryczny na zaciski. Sprawdź również działanie wentylatora chłodzącego i sprawdź, czy między chłodnicami silnika, klimatyzatora i falownika nie ma brudu i kurzu. Jeśli komory chłodnicy są zatkane, wentylator nie będzie w stanie skutecznie chłodzić. Jeśli te kroki nie doprowadzą do znalezienia usterki, może to oznaczać złe połączenie z modułem systemu hybrydowego lub uszkodzenie samego modułu. W takim przypadku najlepiej skonsultować się ze specjalistą w celu przeprogramowania lub wymiany modułu sterującego. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P0C31 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich.
Wraz z kodem usterki P0C31 czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P0A7A, P0A93, P0C32.